Rozmowa z człowiekiem, który był w każdym państwie na świecie już za kilka minut w programie Tydzień w Bieszczadach w Radiu Złote Przeboje. Przed nami jeszcze między innymi ciekawe Bieszczady, a w nich Dolina Rabskiego Potoku.
No tam jest wszystko, czego dusza turysty pragnie i pożąda. Mamy tam niezwykłą historię, mamy wspomnienie po czymś, co bezpowrotnie minęło, mamy tam cuda geologii, mamy piękne krajobrazy.
Przyrodnicze cuda w Bieszczadach to to, czym zajmiemy się teraz. Moim gościem jest Mariusz Strusiewicz, fotograf z Ustrzyk Dolnych. Na swojej stronie internetowej pisze: z wykształcenia jestem leśnikiem, z serca miłośnikiem bieszczadzkiej przyrody i pasjonatem fotografii przyrodniczej. Jedno z jego zdjęć kilka lat temu zostało nagrodzone w wielkim konkursie National Geographic. Rozmawiamy o tym, jak półtora miesiąca wypatrywał w lesie pewnej rzadkiej sowy i jak uczy młodzież fotografowania i przetrwania w lesie.
Radio Złote Przeboje. Co jest grane w Bieszczadach?
Serdecznie zapraszam na wystawę zdjęć w barze Piekiełko w Ustrzykach Dolnych. Wystawa jest czynna do końca, będą zdjęcia wisiały do końca lutego. Są to płótna właśnie formatu czterdzieści na sześćdziesiąt. To jest wystawa, znaczy nie tylko moich zdjęć, bo współpracuję z koleżanką Agatą właśnie Niebieszczańską. Mamy taką swoją stronę na Facebooku Ujrzyj Bieszczady i tam właśnie najróżniejsze ciekawe miejsca. No i z tego projektu właśnie powstał, powstała ta wystawa. Zapraszam, można obejrzeć.
Tuż przy rynku, więc za oknem miasto, ale na zdjęciach jak najbardziej dzikość.
Tak, dzikie Bieszczady, krajobrazy to w większości są, wiszą Agaty, moje właśnie zwierzęta.
Które z tych zdjęć, które tu widzimy, jest twoje ulubione? Czy to nagrodzone przez National Geographic?
Tak, to nagrodzone przez, znaczy może nie ulubione, ale takie rozpoznawalne, ludzie je rozpoznają. Półtora miesiąca siedzenia w lesie, kłótnie z rodziną, prawda. <laughs> Chodziłem do lasu w granicach szesnastej, całą noc spędzałem w lesie, przychodziłem do domu, odsypiałem, później znowu do lasu i wszyscy łącznie z ojcem na cholerę ci to potrzebne. No ale później zostało właśnie docenione właśnie to zdjęcie. Z samych zdjęć mam dużo, prawda, bo to generalnie powstała cała sesja od momentu, jak samica siedziała na, na jajkach, aż prawie przez odlot. To już jest taka późniejszy, późniejszy po prostu po miesiącu już takie już te pisklaki widać, że były większe, prawda.
Czy nagroda dla tego zdjęcia, jesteś fachowcem, to możesz nam powiedzieć, to chodzi o to, że kompozycja jest tak ładna, że moment uchwycony, czy chodzi o rzadkość tego zwierzaka, bo jest to rzadka sowa?
Jest, myślę, że raz kompozycja, poza tym też rzadkość. Na tamten czas zdjęcia Puszczyka Uralskiego to miał w Polsce tylko świętej pamięci Artur Tabor, taki mój kolega fotograf, zginął w Mongolii.
I były nakręcone właśnie w filmie Dzika, Dzika Rosja na odcinku na Uralu, prawda? To było na, na tamten czas to była jedyna dokumentacja.
Wracając do tego zdjęcia, do Puszczyka Uralskiego, wiedziałeś, że te sowy tam są?
To generalnie z ekipą, z Czarkiem Korkoszem, właśnie fotografem ze Stargardu Szczecińskiego, jednym z takich lepszych, najlepszych fotografów w Polsce, i Leszkiem Kostkiewiczem, żeśmy szukali generalnie od zimy, prawda? Na weekendzie majowym wieczorem pierwsze zdjęcia, żeśmy zobaczyli samca, jak siedział przy drodze, no to udało nam się zrobić. Następnie dwa dni chodziliśmy tyrarierą, znaczy to też trochę ojciec nam pomógł, bo, jest, bo to na leśnictwie ojca, więc powiedział, że mniej więcej gdzie on może, w którym oddziale. Pierwszy dzień to żeśmy znaleźli, zobaczyliśmy, że na, właśnie na tym pniaku siedziała samica, prawda? No i podeszliśmy i żeśmy spłoszyli. Znaczy pofotografowaliśmy, poszliśmy na drugi dzień, ale na drugi dzień już żeśmy wzięli na kamerkę mieliśmy. Zajrzeliśmy i okazało się, że miała po prostu, były dwa jajka, więc żeśmy już nie, już nie podchodziliśmy w, w ogóle, tylko z daleka po prostu obserwowałem. No i już jak przez lornetkę już widziałem, że już pisklaki się wykluły, to żeśmy zaczęli po prostu już yy, fotografować, prawda?
Półtora miesiąca czyhania na to zdjęcie.
Półtora, tak. Znaczy generalnie mam y, takie zdjęcie, które w początkowej fazie i mi się bardziej podoba. To jest takie zdjęcie właśnie jak samica karmi młodego, jest w gnieździe i tym tak dzióbkiem to takie, taka matka po prostu. No a to jest takie bardziej dynamiczne, prawda? Ale tamte zdjęcie osobiście bardziej lubię, prawda? Bardziej mi się podoba, bo jest po, pokazane takie uczucie właśnie opiekuńcze, prawda?
A tu powiedz, co widzimy na zdjęciu.
Tutaj właśnie widzimy dwoje młodych i samica, która dolatuje do gniazda właśnie z jakimś tam myszą w dziobie, żeby, żeby nakarmić.
Rozpostarte skrzydła.
Skrzydełka, tak.
Brązowa kompozycja na środku, ciemne tło, bo to środek nocy.
To, to środek nocy.
Druga część rozmowy z Mariuszem Strusiewiczem pod koniec programu. Już za kilka minut natomiast prognoza pogody, ważna nie tylko dla tych, którzy chcieliby w lesie czatować z aparatem na rzadkie zwierzęta.
Radio Złote Przeboje. Złote Przeboje. Tydzień w Bieszczadach.
O Dolinie Rabskiego Potoku opowiadał Sławek Kuliś, a teraz ustrzycki fotograf Mariusz Strusiewicz. W Ustrzykach właśnie można oglądać wystawę zdjęć jego i Agaty Niebieszczańskiej. Czy zdarza ci się chodzić po Bieszczadach, po lesie bez aparatu?
Nie, zawsze biorę y, aparat, ale to nie znaczy, że zawsze robię zdjęcia. Czasami go nawet nie wyciągam z plecaka, ale taki mam nawyk, że zawsze sprzęt jest, prawda, musi być, prawda, pod ręką, bo nigdy nie wiem, co, co się po prostu zdarzy.
To taki nawyk reportera, więc nie tylko fotograf, ale jakaś taka dusza reporterska. Czy zdarzyło ci się reporterskie zdjęcie zrobić?
Bardziej reportaże z koncertów, prawda, lubię, prawda, więc tam na mojej stronie można zobaczyć z różnych koncertów Nocnej Zmiany Bluesa, elektrycznych gitar, czterdziestolecie K S U, prawda, także
No, czterdziestolecie K S U to Ustrzyki mocno tym żyły. I też wyjątkowy moment dla samego zespołu. Czy w twoim domu fotografuje ktoś jeszcze? Czy takie domowe zdjęcia robi tylko profesjonalista?
Nie no, teraz dzieciaki telefonami robią, prawda? Najstarszy syn troszeczkę tam próbował, bo nawet odziedziczył pierwszego mojego Nikona cyfrowego, a widzę, że ostatnio, odkąd dostał telefon, bardziej telefonem robi. Zresztą współczesne telefony bardzo dobrze robią zdjęcia. Często prowadzę warsztaty fotograficzne, więc zresztą sam korzystam z telefonu jako z notatnika, prawda? Wiadomo, że fajnie krajobraz czy jakieś tam zwierzęta trzeba zrobić lustrzanką, ale dużo właśnie robię też telefonem. Generalnie też szybko, szybko można w sieci zamieścić zdjęcia. Od czasu do czasu na blogu coś zamieszczę, ale niestety teraz portale te społecznościowe to tętnią życiem.
Ujrzyj Bieszczady to jest takie drugie dziecko internetowe twoje.
Tak, to jest pomysł właśnie generalnie Agaty, która jak zaczęła przyjeżdżać w Bieszczady, zakochała się w Bieszczadach. Ona prowadzi tam swoją stronę Bieszczady Wciągły właśnie, bo, bo nie gramatycznie, prawda, ale, ale fajnie i często właśnie mam swoją działalność związaną z turystyką przyrodniczą. Na tej mojej stronie właśnie z fotografią i turystyką to tam były te zdjęcia z wycieczek, a powstał pomysł, żeby jednak tam ta strona była z fotografiami, a te inne jakieś tam warsztaty, żeby były właśnie na Ujrzyj Bieszczady i, i tam właśnie są jakieś wszystkie ciekawe miejsca, gdzie zjeść, gdzie zobaczyć, co zobaczyć, jakieś relacje z warsztatów. Często właśnie robię tam z dorosłymi i z dzieciakami warsztaty takie bushcraftowe, dzika kuchnia.
Ciekawe, dzika kuchnia, co to jest?
Dzika kuchnia, no po prostu, wiesz, jak przeżyć w lesie, coś tam zebrać, pokrzywy, inne rzeczy, prawda, w zależności od pory roku ugotować, yy, grzyby, jakieś tam gulasze, różne rzeczy, prawda, więc takie... Głównie, głównie, głównie z dzieciakami to robię i myślę, że jest to fajny pomysł, jak można tak na, na kilka godzin dzieciaki po prostu odciągnąć od, od telefonów. Zresztą mam, mam takie miejsce, tu jest u ojca na leśnictwie, gdzie często właśnie tam robię. Znam doskonale ten teren. To jest najważniejsze, że nie ma tam zasięgu, więc te dzieciaki chcąc nie chcąc po prostu muszą zapomnieć o tym, że istnieje sieć i, i mogą po prostu się po prostu popracować.
Warsztaty fotograficzne to też coś, co prowadzisz. Zdarza ci się uczyć tej sztuki?
Dzielę właśnie to takie, bo wszyscy mówią, że to takie, że to niby warsztaty survivalowe. Ja to nazywam właśnie bushcraftowe. Przebywanie na łonie natury, uczyć się no generalnie wszystkiego od obserwacji, więc zawsze coś tam, nawet jak mówię, jak przebywać w lesie i obserwować, to też podpowiadam, jak kadrować.
Czy jesteśmy w stanie dać taką podpowiedź, która się dotyczącą fotografii, która się przyda każdemu turyście właśnie, który robi zdjęcia w Bieszczadach, a nie tylko. Takie trzy najważniejsze zasady robienia zdjęcia.
Trzy najważniejsze zasady. Przede wszystkim poznać swój sprzęt, prawda, który, który, który się ma, bo to jest, to jest najważniejsze. Druga, nie używać programów właśnie graficznych, tylko pomyśleć, zastanowić. No i trzecia właśnie ten zasady trójpodziału, żeby wiedzieć, jak skomponować, bo to jest w zasadzie najistotniejsze. Wystarczy, że tylko przesuniemy ten telefon czy, czy aparat, odpowiednio skadrujemy i już jest dobre zdjęcie zrobione.
A jak profesjonalista, jak zawodowiec, jak ty, pomógłby, podpowiedziałby, co zrobić z tymi zdjęciami, które już powstają i przez to, że telefony są tak łatwe w użyciu, to te zdjęcia powstają setkami. I potem mamy zapełniony komputer zdjęciami, do których nie wracamy na przykład, albo dwieście ujęć tego samego.
To też podpowiadam na warsztatach, trzeba od razu przede wszystkim zdjęcia dobrze opisać, prawda? Są takie byle jakie programiki, które nadpisują po prostu zdjęcia i napiszę, że na przykład to jest wycieczka nad, nad morzem, prawda? I gdzieś tam data czy coś. Generalnie ja tak mam właśnie w folderach, że wszystko po, posegregowane. I to jest później też łatwo, że czasami ktoś przyjdzie, o byłem fajnie na wycieczce, chcę ci pokazać i, i żeby się nie gubić, to wystarczy wyszukiwarce wypisać na przykład Warszawa, wrzesień, prawda? I od razu się pojawiają zdjęcia, żeby nie rzucać to do jednego, tylko po prostu w folderach opisać i, i nadpisać właśnie pliki, to hurtowo można zrobić, prawda? Więc później ułatwia tam gdzieś tam odnaleźć, że ktoś się na przykład pyta, a potrzebuje zdjęcia sójki, załóżmy, prawda? To nie będę szukał, tylko po prostu wpisuję w wyszukiwarce u siebie sójka i mi się pojawia folder i wszystkie pliki związane z sójką. trzydzieści sekund pracy przy, po zgraniu zdjęć, ale owocuje na przyszłość.
Co fotografować zimą? Jak zimą się fotografuje Bieszczady?
Zima jest właśnie w zasadzie taka najlepsza do fotografowania zwierząt, prawda, bo i ptaki do karmników przylatują i tam właśnie do jakieś pod czatownie, pod ambony, prawda, gdzie myśliwi dokarmiają te zwierzęta, więc jest w miarę, w miarę łatwo, prawda, jest taki, to jest dobry moment do, do fotografowania.
No i zwierzęta odznaczają się na tym białym śniegu.
Tak, tak, właśnie i łatwiej je zobaczyć, czy to zarówno i ptaki, jak i ssaki.
Mariusz Strusiewicz był gościem Radia Złote Przeboje. Jego wystawa w Ustrzykach tuż przy rynku do końca lutego. A szczegóły na Facebooku. To był tydzień w Bieszczadach. Elżbieta Mazur. Dziękuję, do usłyszenia.